Dzień dobry Państwu. Zacznę od tego, że bardzo Państwu podziękuję, dlatego że poprzedni film, czyli rozmowa z Maciejem Kożuszkiem i Ludwikiem Pęziołem, miała bardzo dobry odbiór. Zresztą myślę, że to jeszcze nie jest koniec, bo zmierzamy w stronę dwóch tysięcy odsłon i pewnie, pewnie się uda to osiągnąć. No to mnie cieszy, dlatego że to jest trudny, trudny odcinek, dosyć długa, długa rozmowa. Oczywiście mam świadomość tego, że głównie zawdzięczamy to magii nazwiska redaktora Kożuszka, ale tutaj no, dużo dobrych komentarzy, bardzo, bardzo, bardzo mnie to cieszy. No, mam nadzieję, że jeszcze to kiedyś powtórzymy również w tym, w tym składzie, bo widziałem, że Państwu ten skład odpowiada. Zresztą też przypominam, jeżeli ktoś z Państwa trafi na ten film, a tamten obejrzał, że to nie jest nasza jedyna wspólna rozmowa, bo już kiedyś rozmawialiśmy w samych początkach tego kanału właśnie i z, z Maciejem Kożuszkiem, i z Ludwikiem Pęziołem, trochę na podobne tematy nawet. No i mam nadzieję, że jeszcze porozmawiamy, czy w tej konfiguracji, czy w trochę innych konfiguracjach. Natomiast dzisiaj, natomiast dzisiaj trochę będzie jakby kontynuacja tej, tej rozmowy, ale już moja indywidualna wypowiedź, dlatego że po, już po tej rozmowie mój kolega napisał do mnie, być może nawet mam takie wrażenie, że właśnie zainspirowany tą rozmową, a może przypadkiem, nie dopytałem, że to mój błąd, co ja właściwie myślę na temat kwestii wyjścia z Unii Europejskiej w tej sytuacji, dlatego że on sam się ku takiemu rozwiązaniu skłania, ale ciekaw jest różnych danych, komentarzy i argumentów za wyjściem lub pozostaniem z Unii Europejskiej. Ja odpisałem mu w kilku słowach na Facebooku, a potem pomyślałem sobie, że to jest dobry, dobry temat na filmik. Więc teraz kilka słów na ten temat. Oczywiście zanim przejdę do tego, co wszystkich interesuje, podziękuję też za wpłaty na BuyCoffe. Jak piszę w opisie, ale powtórzę to, bo to myślę, że muszę powtarzać. Każdy odcinek to jest kilka, kilka godzin pracy. Jeżeli ja robię rozmowę z gośćmi, no to wtedy to jest oczywiście jeszcze więcej tej roboty, bo to jest wycinanie, wyrównywanie poziomów dźwięku i tego typu atrakcje. No to jest praca właściwie taka, którą nawet przy takim efekcie półchałupniczym, no w, w telewizji by robiły robi, robiły trzy cztery osoby, no a ja to wszystko muszę ogarnąć sam w parę godzin, więc tym bardziej <laughs> jest dla mnie cenne, jeżeli się to przekłada na jakąś choćby symboli-, na jakieś choćby symboliczne wsparcie z Państwa strony, no dlatego że to wtedy pozwala mi trochę mniej się przejmować tym, że właśnie robię pracę na rzecz vloga, zamiast szukać jakichś, nie wiem, miejsc do pisania artykułów, czy kombinować na, na boku. No, tyle, tyle, tyle ode mnie w tej kwestii bardziej przyziemnej. Dobra, do, do tematu. Unia Europejska. Muszę Państwu powiedzieć, że ja jako osoba urodzona w roku siedemdziesiątym ósmym prawa wyborcze nabyłem w roku dziewięćdziesiątym szóstym. Ominęły mnie w związku z tym te wybory prezydenckie, w których Lech Wałęsa przegrał z Aleksandrem Kwaśniewskim. No i przyznam, że cieszę się, że tak wyszło, dlatego że po latach, no wiadomo, że głosowanie na Kwaśniewskiego w grę nie wchodziło, natomiast znam osoby, które głosowały na Wałęsę i później po latach pewnie czuły się z tym mimo wszystko źle, chociaż nie było dla nich innego wyboru. I dobrze mi, że, że ja do tego nie musiałem w żaden sposób przykładać ręki. To też jest istotne z punktu widzenia tej opowieści, o czym za, za sekundę. Jeżeli dobrze kojarzę, to moim pierwszym głosowaniem z racji kalendarza było referendum konstytucyjne w roku dziewięćdziesiątym siódmym, gdzie głosowałem przeciwko przyjęciu projektu konstytucji stworzonej przez Unię Wolności i ówczesne S L D i prezydenta Kwaśniewskiego. No ale byłem, byłem w mniejszości, próg wtedy zresztą nie obowiązywał, ten projekt ledwo, ledwo, ale przeszedł i w próg, i próg wprowadził, więc sobie zabezpieczono, że później już cokolwiek zmienić jest dużo trudniej. Brałem udział w wyborach w roku dziewięćdziesiątym ósmym i we wszystkich kolejnych wyborach, czy to samorządowych, czy to parlamentarnych. Natomiast nie poszedłem na referendum akcesyjne, które miało rozstrzygać o naszym być lub nie być w Unii Europejskiej. Czemu tak zrobiłem? Powiem tak. Ja raczej w duchu i z przekory swojej kibicowałem wówczas raczej przeciwnikom Unii, bo no, nie byłem, nie byłem jakimś jej entuzjastą, a też drażniła mnie już wtedy propaganda wszechobecna prounijna, ale ja nie byłem tak, tak mocno zaangażowany w politykę jeszcze przez, przez kilka lat kolejnych. Owszem, czytałem, czytałem te gazety, które były w domu, czyli przede wszystkim oczywiście Gazetę Polską.
A kibicowałem, jeżeli się pojawiały jakieś bardziej prawicowe, choć, choćby krótkotrwałe inicjatywy medialne. Miałem, miałem swoje, swoje poglądy, natomiast, natomiast nie żyłem polityką w takim stopniu jak później, a na pewno nie, nie było to mo- moje życie zawodowe. Tak czy inaczej. Trafiały do mnie z jednej strony argumenty przeciwników, których nie muszę Państwu, myślę, przytaczać, bo wszyscy je znamy i one się przez lata właściwie potwierdziły. No ale z drugiej strony też rozumiałem argumenty drugiej strony, znaczy nie tyle argumenty bezpośrednio za wejściem do Unii, co raczej argumenty przeciwko niewejściu do Unii, czyli te, czyli te argumenty, te straszenie nas, że nie wejście do Unii to będzie wielka korupcja, to będzie straszenie pewnej szansy gospodarczej, to będzie równanie raczej do poziomu Białorusi, która już wtedy przecież się staczała w tę niesympatyczną dyktaturę. To do mnie trafiało, w związku z czym stwierdziłem, że po prostu na to referendum nie pójdę, dlatego że która opcja by nie wygrała, ja do tego nie chcę przykładać ręki. Dzisiaj na to patrzę oczywiście trochę inaczej, to znaczy nie żałuję, że wtedy nie poszedłem. Natomiast no teraz wydaje mi się, że po latach te argumenty, które były za Unią, czy też przeciwko pozostaniu poza Unią, już są nieaktualne, dlatego że cóż, widzimy, przekonujemy się na, na własnej skórze, że zamordyzm i korupcja mogą w pełni rozkwitnąć również w Unii Europejskiej i z, z jej błogosławieństwem. Wystarczy, że są wprowadzane przez ekipę autoryzowaną przez tęże Unię Europejską. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o progres gospodarczy, no on się niewątpliwie dokonał. Mamy argument swobody podróżowania. Wielu moich przyjaciół z niego skorzystało w pełni lub częściowo. Wielu podjęło pracę poza Polską i do Polski później wróciło, albo i nie. Ale na pewno, na pewno ta możliwość im pomogła osiągnąć jakąś stabilizację finansową, więc tu rzeczywiście można uznać, że to jest na plus Unii. Z drugiej strony, no, to pozbycie się problemu, czy raczej wyprowadzenie go poza granicę, zdjęło w jakimś stopniu odpowiedzialność z polityką, z polityków, ponieważ gdyby ci ludzie musieli być w Polsce i nie mieliby odpowiednich życiowych szans, być może doprowadziliby do jakiejś głębszej zmiany społeczno-politycznej w kraju, więc, więc to jest argument, który równie dobrze może być jednak przeciw Unii, raczej w, kwestii, w skali indywidualnej za Unią, w skali ogólnopaństwowej już niekoniecznie. Co więcej, miałem okazję przekonać się, to przez takie porównanie z perspektywy piętnastoletniej dokładnie, jak zmieniła się Mołdawia i jak zmieniło się Naddniestrze. Owszem, przez pewne związki z Unią za pośrednictwem Rumunii, ale i Mołdawia właśnie, i nawet to Naddniestrze, które nam się wydaje takim kompletny, kompletną peryferią Europy, tam jednak dokonał się duży skok, jeżeli chodzi o dostępność do dóbr materialnych i pewną, jakby powiedzieć, kulturę konsumpcji, nie, nie mylić z kulturą konsumpcyjną, więc zapewne i u nas taki proces by się, by się odbył, dlatego że nawet nie będąc w Unii, zapewne jakoś tam byśmy korzystali z tej bliskości. Jakaś forma współpracy byłaby możliwa do wypracowania bez tak wielkiego ograniczania naszej suwerenności na rzecz instytucji międzynarodowej. Tego oczywiście nie wiemy, łatwo, łatwo gdybać, ale tak, tak mi się coś wydaje. Teraz natomiast widać, że zamordyzm narasta nie tylko u nas, czekają nas bardzo drastyczne ograniczenia w naszym poziomie życia. Będzie nam po prostu za chwilę zimno, będzie ciemno, Unia nam zgasi światło i ogrzewanie, więc mamy, mamy, mamy problem, Zam, mamy, mamy w perspektywie biedę i zamordyzm. Może, może miejmy nadzieję, że nie, że, że nie, nie tak straszny, jak się, jak, jak się może niektórym zdawać, ale te perspektywy są raczej ponure. A więc to wszystko pokazuje, że te argumenty za naszą obecnością w Unii Europejskiej stopniowo ustają. Z drugiej strony oczywiście cały czas są argumenty przeciwko polexitowi, dlatego że no, jesteśmy z Unią związani całą, całą taką pajęczyną powiązań, czy to gospodarczych, czy to nawet społecznych, czy to nawet indywidualnych i przecięcie tego byłoby dosyć bolesne, skoro nawet Wielka Brytania sobie z tym nie do końca radzi i napotyka na różne absurdalne problemy czasami po wyjściu z Unii. Owszem, w jakimś stopniu to dlatego, że Unia okazała się bardzo nieelastyczna w negocjacjach i chciała Wielką Brytanię po prostu ukarać, no ale tym bardziej ukarana by została Polska. Więc, więc to jest na pewno jakiś argument. Rafał Ziemkiewicz, na którego się często powołuje, głosi hasło polescape, czyli, czyli nie tyle wyjście z Unii, co wręcz ucieczka z Unii Europejskiej, ponieważ uważa, że Unia za chwilę się pod własnym ciężarem zawali i on jeszcze w swojej książce Wielka Polska zaproponował rozwiązanie tego problemu, takie, że, że po prostu proponuje stworzenie u nas takiego raju podatkowego i raju antybiurokratycznego, który poprzez minimalizację rozmaitych rozwiązań biurokratycznych, fiskalnych, ekologicznych i tak dalej, przyciągnąłby całą tą działalność gospodarczą, która w Unii ma się coraz gorzej i, której, i której jest coraz trudniej. W ten sposób po prostu stalibyśmy się atrakcyjni i wyszlibyśmy z Unii nie tyle obronną ręką, co wręcz zwycięsko. No, ja do różnych takich koncepcji liberalnych jestem raczej, raczej sceptycznie nastawiony, więc nie wiem. No, jest, jest taki pomysł na stole. Czy on by się udał, to jest inna sprawa. Zostawiam to do Państwa przemyślenia. Natomiast tutaj pojawia się w związku z tym pytanie, skoro jednak nie polexit, to co? A jeżeli polexit, to jaki? W związku z czym spróbujmy sobie na to odpowiedzieć. Trochę o tym mówiliśmy w ostatnim odcinku z Ludwikiem i Maćkiem. Czyli po prostu praca u podstaw, trochę zwiększanie, nie wiem, zwiększanie wpływu tych sił eurosceptycznych, eurorealistycznych na politykę Unii i może naiwna nadzieja, że mimo wszystko tą politykę unijną da się trochę, trochę zmienić, odkręcić lub przynajmniej załagodzić, że może da się przywrócić tą Europę ojczyzn, ale jak pamiętacie Państwo, nasze konkluzje były takie, że raczej jest to trudne lub wręcz, wręcz niemożliwe. No a skoro tak, no to poza tym po prostu jakimś takim małym, drobnym oporem i, i próbami łagodzenia tego reżimu, to to nie jest perspektywą na lata. No, co można zrobić? Moim zdaniem można czekać, aż to faktycznie się jakoś tam zawali w sposób może kontrolowany i taki, który nas wszystkich nie pogrzebie. Ale jeżeli jednak myśleć o, o tym, żeby ten polexit przeprowadzić, to na pewno nie na zasadzie, i to już mówię jakby w swoim imieniu, na pewno nie na zasadzie jednostronnej, samotnej ucieczki Polski jako jednego kraju, nawet jeżeli ten kraj miałby stać się tym rajem, o którym, o którym pisze w Wielkiej Polsce Rafał Ziemkiewicz. Wydaje mi się, że polexit miałby tylko wtedy sens, jeżeli nie byłby samodzielny, jeżeli byłaby to wspólna decyzja tak dużej liczby państw, najlepiej na przykład kilku państw Europy Środkowo-Wschodniej, czyli tej nowej Unii, ale wzmocniona również decyzją przynajmniej jednego lub dwóch państw starej Unii, najlepiej któregoś z tych naprawdę mocnych graczy, graczy w rodzaju Włoch lub Francji. Mówię specjalnie o tych, o tych dwóch krajach, Słyszą Państwo syreny za oknem, ale mam nadzieję, że to nie, nie, nie po mnie. Nie po mnie, pojechali dalej. W obu tych krajach tendencje do opuszczenia Unii są dosyć silne i partie eurosceptyczne zyskują spore poparcie. We Francji być może będziemy mieli panią prezydent Marine Le Pen, która, która jak wiemy nie pała do Unii zbytnią sympatią. Pani Meloni we Włoszech też nie jest jakąś wielką euroentuzjastką, chociaż to jest trochę inny rodzaj prawicy niż narodowcy we Francji. No ale tutaj już pewne pole do działania mamy. Tak więc wydaje mi się, że istotne jest montowanie koalicji państw już nie do zmiany Unii Europejskiej, chociaż oczywiście jeżeli byłaby taka możliwość, no to byłoby to pewnie idealne, ale do opuszczenia Unii Europejskiej na naszych, a nie unijnych warunkach. Tylko wtedy ma to moim zdaniem sens. Jest to bardzo trudne, być może nawet zupełnie niemożliwe, ale wydaje mi się to najbardziej racjonalnym w tej chwili pomysłem na przyszłość, jeżeli już decydujemy się na to opuszczenie Unii, na co w tej chwili w Polsce i tak nie ma szans i większości, nie mówiąc już o woli politycznej rządzących, ale to sytuacja, która może się zmienić. I tutaj przejdę do kolejnej sprawy dotyczącej polityki jak najbardziej bieżącej, mianowicie od kilku dni obserwujemy bardzo mocne starcie w mediach społecznościowych między suwerenną Polską a Prawem i Sprawiedliwością. Widzę po Państwa reakcjach, że te wszystkie polemiki, czy też po prostu pyskówki, wzajemne jakieś obrażanie się, wy, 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 wypominanie sobie niedojrzałości, czy to wobec Unii Europejskiej, czy wobec siebie nawzajem, to nie jest to, co Państwo chcą czytać. Nawet jeżeli uważają Państwo, że w Zjednoczonej Prawicy po wyborach zabrakło rozliczeń, te rozliczenia niekoniecznie powinny od, od, odbywać się w tej formie, jak po prostu jakieś, jakieś wyzywania wzajemne na Twitterze. I tutaj się chyba wszyscy zgodzimy, że nie tędy droga. Jeszcze włącza się w to pan Mastalerek, który jest postacią, która na pewno nie leży na sercu dobro Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ on jest, się w, kieruje jakimiś swoimi kompleksami od lat i pff, no, niezbyt mi się to podoba, dlatego że owszem, to jest facet, który, którego stać było na różne trzeźwe i rozsądne analizy y, polityki PiSu, ale no, niestety opanowanie to nie jest jego najmocniejsza cecha, a być może jeżeli to nie jest opanowanie, tylko jest to wszystko jakoś tam zaplanowane, no to tym lepiej, ponieważ jest to bardzo destrukcyjne dla prawicy w Polsce, a atak na ministra Błaszczaka, który był jednym z lepszych i bardziej cenionych ministrów, jest moim zdaniem po prostu efektem tego, że być może pan Mastalerek obawia się, że Mariusz Błaszczak byłby kandydatem Prawicy Zjednoczonej na prezydenta, a pan Mastalerek sam pewnie widziałby się w roli kandydata na prezydenta, natomiast ja go w tej roli, szczerze mówiąc, w tej chwili przynajmniej nie widzę. No ale to jest mój problem. Ale chyba też problem pana Mastalerka. Ważną postacią w tym sporze jest Patryk Jaki. Ja Patryka Jakiego bardzo, bardzo cenię. Głosowałem na niego w wyborach na prezydenta Warszawy. Z przyjemnością słucham jego wypowiedzi w, w Parlamencie Europejskim i w ogóle bardzo cieszy mnie jego głos w polskiej i europejskiej polityce. Maciej Kożuszek kilka razy w swoich programach yy, ostatnich, znaczy nie programach telewizyjnych, tylko w swoich yy, internetowych yy, pogadankach, zwraca uwagę na to, że w Patryku Jakim widać, jak to zaczyna mieszać się yy, rola polityka i takiego komentatora rzeczywistości, showmana bardzo zdolnego, ale zostaje pytanie, co z tego tak naprawdę wynika, no bo tak w domyśle na poziomie europejskim nie wynika z tego nic. Moim zdaniem ja bym tutaj o tyle, o tyle bronił tej formuły, że ona może wpływać na myślenie wyborców, więc, więc prowokować pewną zmianę, tylko że w dłuższej perspektywie i to jest oczywiście wtedy dobre. Natomiast jest to element szerszego problemu, który z jednej strony PiS może mieć z Solidarną Polską, ale z drugiej strony, który Solidarna Polska ma z wyborcami, dlatego że nie wiem, jak Państwo na to patrzą. Ja o to spytałem na Twitterze i sporo osób wyraziło bardzo podobne do moich odczucia. Mianowicie mnie bardzo cieszy głos Solidarnej Polski w wielu sprawach. Jest on bliski mojemu, mojemu sercu. Bardzo, bardzo ceniłem sobie analizy Zbigniewa Ziobry na temat stanu wymiaru sprawiedliwości w Polsce, a także na temat podejścia Unii Europejskiej do naszego wymiaru sprawiedliwości. Tak samo bliskie były moim odczuciom ostrzeżenia formułowane przez Solidarną Polskę, a później Suwerenną Polskę względem Unii Europejskiej, w tym Zielonego Ładu. I owszem, żałuję, że ten głos nie, nie miał wpływu na finalne decyzje PiSu jako takiego, dlatego że uważam, że PiS w kwestiach europejskich w dużym stopniu dawał się ogrywać, uzyskując bardzo mgliste i tak naprawdę nie wnoszące niczego dobrego dla naszej suwerenności obietnice ze strony Unii. No i finalnie PiS tą potyczkę z Unią w bardzo dużym stopniu przegrał. To jest fakt i źle się dzieje, że nie do końca dzisiaj politycy są w stanie to, to przyznać. No, myślę, że powiedzenie, że no, mieliśmy swoje kalkulacje, to się nie udało, póki się coś robi, no to można się pomylić. Przepraszamy, jesteśmy mądrzejsi o doświadczenie tej kadencji, następnym razem zrobimy inaczej.
To by, myślę, wielu wyborcom wystarczyło i takiej deklaracji mi osobiście bardzo brakuje. Można przy tym nawet powiedzieć, jeżeli kogoś to zbyt mocno nie boli, że no w tej sprawie nasi koledzy mieli jednak więcej racji. Bo wygląda na to, że mieli. To jest jedna strona medalu, a druga strona medalu jest taka, że jakby dobrze w moich uszach nie brzmiały te wypowiedzi polityków Solidarnej Polski i suwerennej Polski obecnie, to nie jest partia, na którą rozważałbym oddanie głosu w wyborach, gdyby startowała samodzielnie. Z wielu, z wielu przyczyn. Począwszy od, od, od mojej pamięci, jak to się skończyło poprzednio i w, jakich, w jakiej sytuacji doszło do poprzedniego rozejścia się dróg Jarosława Kaczyńskiego i Zbigniewa Ziobry. W związku z czym uważam, że, że suwerenna Polska w Zjednoczonej Prawicy powinna zachowywać się troszeczkę analogicznie do tego, jak Polska powinna zachowywać się w Unii Europejskiej, jeżeli nie bierzemy pod uwagę natychmiastowego polexitu. Czyli po prostu dbać o to, żeby pewien język i pewien sposób myślenia o Unii Europejskiej był obecny w narracji Zjednoczonej Prawicy i stopniowo zdobywać, co sama Unia Europejska ułatwia w tej chwili bardzo, poparcie, poparcie dla takiej wizji Unii i, i takiego bardziej asertywnego, asertywnego podejścia do tej organizacji międzynarodowej. I, ten, i to jest moim zdaniem droga dla PiSu Zjednoczonej Prawicy. Natomiast te wszystkie pyskówki, którym radośnie kibicuje teraz cała ta publiczność związana z rządem, która potrzebuje jakiejś nowej, jakiejś nowej energii po tym, co jej prezes Kaczyński zafundował przed komisją śledczą. No i po, po cholerę my to teraz im dostarczamy. Po co się to dzieje? Ja przyznam, że nie wiem. I tutaj jeszcze na, na sam koniec, bo mówię już wystarczająco długo, jeszcze dwa słowa o tej rzekomej nowej partii. Znaczy, wiecie Państwo, no, teoretycznie taka logika polityki polskiej nie wyklucza tego, że faktycznie jakaś nowa partia miałaby powstać, że ktoś tam sobie teraz coś kombinuje, że no PiS się stał niewybieralny, jest pokłócony, znowu można uznać, że jest obciachowy, chociaż to moim zdaniem jest na wyrost, a może nie jest. Nie mi to oceniać, ja na to już nie patrzę może do końca obiektywnie, ale założenie nowej partii, która będzie, jak to, jak to ten przeciek medialny ujął, yy, proeuropejską, będzie rozsądną proeuropejską opozycją, to jest pomysł, który, nie wiem, ucieszy pewnie kilka, kilka redakcji, takich, które na pewno PiSowi nie kibicują. Natomiast politycznie jest to droga donikąd, dlatego że w tej chwili ten elektorat, który jest niezagospodarowany przez ten cały obóz, który się zebrał wokół Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej, Nie potrzebuje partii euroentuzjastycznej. Nie potrzebuje partii, która miałaby koncesję na bycie opozycją ze strony T V N-u i Donalda Tuska czy Rafała Trzaskowskiego. My potrzebujemy opozycji, która będzie po prostu skuteczna, która będzie naświetlała problemy w relacjach z Unią Europejską, która będzie walczyła o interesy Polski, zarówno z Unią, jak i z polskim, czy raczej antypolskim rządem, natomiast koncesjonowana, pobłogosławiona przez ten dawny salon opozycja taką partią nie będzie. To jest propozycja dla nie piętnastu, nie dziesięciu i może nawet nie dla pięciu procent wyborców. To jest propozycja, która ewentualnie mogłaby osłabić PiS w bardzo krótkiej perspektywie, raczej nie do wyborów parlamentarnych, a w perspektywie dalszej zapewne osłabiłaby obóz y, dzisiejszy rządzący, a zapewne skończyłoby się to tak, jak się skończyła historia P J N-u. Ja przypominam, że z P J N-em nadzieję wiązali nawet bardzo porządni prawicowi dziennikarze. Nie chcę teraz ich gnębić pytaniem, co z tych nadziei zostało. Kilka osób z P J N-u jest w Platformie Obywatelskiej, część osób wróciło do Prawa i Sprawiedliwości i, ta, i tak się ta historia skończyła. I ewentualna nowa partia skończy się bardzo podobnie. Ja na nią nie czekam, Państwo na nią nie czekacie. Nie wiem, kto by na nią miał czekać. Poza, poza Gazetą Wyborczą, T V N-em i Radiem Z, które podało tą informację. Nawet jeżeli prezydent by się w to włączył, to na pewno by mu to nie pomogło. Tyle ode mnie dzisiaj. Podwójna dawka tej, tej gadaniny z tego wyszła. Dziękuję Państwu za uwagę. Namawiam cały czas do oglądania poprzednich filmów, do, dłuż-, do oglądania dłuższych rozmów. Dziękuję za wszelkie komentarze. Dziękuję za wpłaty. Dziękuję za podawanie dalej moich filmów na Twitterze, bo wszystkie te rzeczy są bardzo pomocne dla tego powolnego rozwoju tego kanału, a przy tym do tego, co jest dla mnie na pewno istotne, czyli do po prostu podtrzymywania mnie w przekonaniu o tym, że to w ogóle ma jakikolwiek sens, to nagrywanie tych filmików. Dziękuję bardzo za uwagę. A, jeszcze jedno. Ja rozdzielam swoje aktywności publicystyczne i muzyczne. Od, od, od spraw muzycznych mam inny kanał na, na YouTubie. To jest kanał But trzynaście. Natomiast, natomiast jako czarnobiały, jako Krzysztof Karnkowski rozmawiałem i, i kogo z Państwa to ewentualnie interesuje, jeszcze raz reklamuję, że na, na kanale znanego już Państwu dobrze, choćby z poprzedniej audycji Ludwika, razem jeszcze z kolegą Francem Hradem nagraliśmy długą rozmowę o zespole Killing Joke.
I kogo temat interesuje albo chciałby się dowiedzieć, co to za zespół, że nam się chce o nim gadać przez półtorej godziny ponad, z tego co pamiętam, no to namawiam u Ludwika, radykalnego pasywisty, Państwo znajdą. Dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego.